Poszło łatwiej niż myślałem. A dokąd pani jedzie? Przed siebie! <laughs> Aha, przed siebie. Miał być Simson, będzie Simson. Tylko najpierw trzeba go troszkę odkopać. Jak się uda, to go wytargam. Pojadę na myjnię i na 19 na Wrocław z gratem. No dobra, zaczynamy odgruzowywanie. Czy muszę wyciągać to, czy poradzę sobie bez? Chyba sobie poradzę bez. Tylko muszę to wyciągnąć. Deseczki. Ła! Części do Volvo. Lejemy z powrotem. Śmieci z powrotem. Poszło łatwiej niż myślałem. No nic, trzeba jechać na myjnię. Dobra, sprawdźmy w ogóle, czy tu jest coś paliwa. Pełny bak. Pełny bak. Dobra, pochluptamy, pochluptamy. Cyk. Paliwko idzie. Kluczyk. Ja, światełko działa. <laughs> Okej, pierwsze odpalenie od grudnia, od Moto Mikołajów. Sanie i...
Będzie. Można jechać na myjnię. No dobra. Idziemy umyć maszynę. Skoro obiecałem Rudej, że na Wrocław z gratem na spocik, na Magnolię odpalę Simsona, no to trzeba odpalić. Idziemy. No, to jest tak naprawdę pierwsza jazda w nowym roku. Ostatnim razem jechał na Moto Mikołajach. Nie wiem, czy nie trzeba powietrza doplumpać. Jezu, jak się tym dziwnie jedzie. Już zapomniałem, jakie to jest śmieszne. O, proszę. <laughs> Co tam?
A nic tam, idę lampę zmieniać.
O,
Mogę ci pokazać, jak felgi są pomalowane.
poproszę. Jadę na myjnię, bo to jest pierwsze odpalenie od Moto Mikołajów. Jest, zobacz, jaki paskudny.
Czemu masz lampkę z tyłu?
Bo coś się dzieje, że nie świeci mi lampka z tyłu.
A hamulec masz?
Mam hamulec.
Testujesz? To jest ta nowa?
Testuję. No, 12.
Mhm.
Zostaw, <laughs> bo zepsujesz. Jedziemy. No, poznajecie pana Pawła? Byliśmy w Alpach. Właśnie z tym oto człowiekiem. Kto nie widział, mega polecam. Objechaliśmy Alpy w 7 dni, nawet chyba niecałe. Grossglockner, Stelvio, Silvretta. Wszystko objechane na motocyklach, także link tutaj dodam w opisie. Obczajcie sobie. Jedzie ten Simson. 60.
17:17. Spot Wrocław z gratem jest o 19:00 na Magnolii. O 18:30 wyjeżdżamy. Spokojnie, mam ponad godzinkę. Volvo już naszykowane, umyte, więc został tylko Simson. Ruda pojedzie na Simsonie, a ja z kumpelą naszą, z psiapsiółką pojedziemy Volvem. No i jamniczek też pojedzie Volvem. Stanowisko 2 dla nas. To musi trochę ostygnąć. O. Okej.
Proszę użyć karty. Autoryzacja. Proszę czekać.
Ile mamy impulsów? 2,30. Mycie zasadnicze. I ślimaczka trzeba umyć. 12 sekund, ale to już po wszystkim. Dobra. Trzeba, nie trzeba. Wszystko się umyło. Co pasuje wysuszyć, nie? Można kartą? Zapłać w słupku płatniczym. Ok. Tak zrobię. Stanowisko 7 siusiarka. Za 2 ziko proszę. Kredyt 2 złote. Zatwierdź. Uruchomi się za 5 sekund. <gasps> Za 5 sekund. Idę. Idę. No. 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 No, dałem. A, start. Uuu.
<laughs> No i pięknie. Jesteśmy gotowi. Cyk, cyk. Opa. Telefon, klucze. Wszystko jest, szyba. Teraz prawdziwe suszenie, czyli pędem powietrza. <laughs> To ja już wróciłem, a ty się jeszcze bawisz. Słabo ci to idzie.
Lubię tę robotę.
<laughs> Dopiero jedna lampa.
Tak jest.
No pomógłbym ci, ale no jakby... <laughs> Nie no, jedziemy na tego, na ten Wrocław z gratem, nie? Miłego. O, ja jadę tym. Dobra, w miarę coś tam ogarnięty. Nie będzie wielkiego wstydu. No dobra. To do zobaczenia za jakieś 40 minut. Czekaj, robocze światełko ci muszę zapalić. O, dobra. A dokąd pani jedzie? <laughs> A, przed siebie.
Przed siebie!
Bo mi tłok wyskoczy zaraz.
Pingwin. Mogę go papuzem teraz puścić?
Co tam kradniesz już?
Zaraz kasetę będziesz miał jakąś.
No.
Elegancko. Elegancko. Może takiego kupimy teraz, co?
Mhm. Tak.
Fajne, ładne. Daj, daj.
Szybsza jest, cholera.